Piąteczko, piąteczka, kolejna seteczka, choć w sumie to będzie ich więcej jak seteczka, bo mnie Jaska oszukała. Oddała nam tak, że setka wyszła nam prawie sześćset pięćdziesiąt k per insta, więc żeby nie pomijać tego dropka, odcinek będzie podzielony na trzy główne części. Intro, czyli to wyrównywanie nasze standardowe, czyli od sześćset trzydzieści dziewięć do sześćset pięćdziesiąt mega drop, sześćset pięćdziesiąt do siedemset pięćdziesiąt jaseczek, a drop sześćset osiemdziesiąt do siedemset osiemdziesiąt i ostatnia część od dropa, czyli czy w sto bić od dropa coś nam spadnie. Scenariusz jest pisany mniej więcej przy siedmiuset pięćdziesięciu biciach, więc jeszcze nie wiem, co spadnie między siedemset pięćdziesiąt a siedemset osiemdziesiąt. Dobra, kończymy z intrem i lecimy do części drugiej tego materiału, czyli czym był ten mega drop, który nam nakręcił sześćset pięćdziesiąt k per insta.
I szybka autoreklama. Tylko dwa procent widzów oglądających ten kanał to to moi subskrybenci, więc zachęcam do strzelenia subka z dzwoneczkiem i lajka.
Dobra, i jesteśmy po przerwie na reklamy. Macie teraz Jaskę, która wywróciła mój plan do góry nogami. Miała być szybka seteczka i lecimy dalej, a Jaska nas zaskoczyła Magnibandem. Tak, spadł nam tu Magniband z Jaski Poznania, który no, nie ukrywajmy, troszkę by zaburzył nam wyniki, które no standardowo udaje się osiągać na Easy Jasce. A więc co? Więc uznałem, że odłożymy to do depozytu w jedną zakładkę, później jak mieliśmy kolejnego dropa, a odłożyliśmy to znów w kolejną zakładkę, więc tych zakładek prawie cały depozyt miałem na osobnych zakładkach. I kolejnym dropem, który nam tutaj dobrze zamieszał, były zadry. A tutaj nie pamiętam, czy zadry pokazywałem. Nie. Dobra, zadry były B jeden ze słabym procentem i subchiatem. I co my tutaj tak naprawdę poza zadrami i bandem mamy? Poza tym mamy jeszcze czterdzieści jeden tropów, czyli no niecałe to drugie, w sensie niecałe jeden na dwa bicia. Trzy glify, Golda dwa i pół K K, sub Alor nam jeszcze spadł, sub Dur nam jeszcze spadł i cztery jakieś tam drifki pod eski typowo. Więc całkowitego zysku udało nam się wygenerować sześćdziesiąt cztery K K. No wiadomo, no tutaj band nakręcił, tak? Wiadomo, jeszcze trochę Alorn, trochę ten rarek. To dało nam sześćset czterdzieści trzy, prawie sześćset czterdzieści cztery K per insta. E, no, nie ukrywajmy, <laughs> takich wyników się nie wykręca na Easy Jasce. Więc idziemy do części kolejnej, czyli od momentu zdropienia banda, odcinamy banda, do bić. Dobra, i po odcięciu banda naszym wynikiem już nie jest sześćset czterdzieści k, a tylko sto osiemdziesiąt trzy k per insta. Jest to troszkę bliższe temu, co rzeczywiście możemy dropnąć z jaski. Ale tutaj troszkę byśmy dalej nieuczciwie podeszli wobec fałki, na której nic się nie udało zdobyć akurat. Przejęliśmy się w próg, gdzie nie było rara, więc sobie przejdziemy zaraz do punktu, gdzie jesteśmy świeżo po dropie z jaski, czyli czy w sto bić od dropu rara spadnie nam coś.
I tutaj, że tak powiem, zaspoileruję, nie spadnie. I wiadomo, wynik będzie jeszcze gorszy. Dobra, lecimy do kolejnego etapu, czyli od sześćset osiemdziesiąt do siedemset osiemdziesiąt. Jesteśmy na ostatnim etapie, czyli od dropa sto inst. I tutaj nie mieliśmy za wiele zarobku, no bo to było dziesięć bakalarów, czterdzieści dziewięć dropów, no dalej ten Alor Dur i troszkę więcej esek. A w sumie wyszło nam średnio sto pięćdziesiąt dwa k za instę. Wciąż potrafią być gorsze na chwarze instancje, ale jednak tam mamy na tyle dobre psycho, że wciąż ja bym się utrzy-, zatrzymywał na chwarze i był bardziej skory do jego farmienia. No chyba że ktoś sobie nie radzi, no to wiadomo, wtedy Jaska dalej jest bardzo opłacalną opcją. A więc tak, więc uznajmy, że Jaskę możemy przypisać jej, że w sto bić jesteśmy w stanie zarobić sto pięćdziesiąt dwa k za instancję. A czy to jest dużo, czy to jest mało? Zależy na jaki level, tak? No bo jeżeli nie jesteśmy w stanie wyfarmić, e, chwara czy innej instancji, która daje więcej, no to jest fajny zarobek. Jeżeli tak naprawdę nie chce nam się dłubać z odłamkami, tylko tak naprawdę dostajemy tropy, glify i troszeczkę, dosłownie troszeczkę dripów, e, no to czysta robota, tak? A tak jak na chwarze jeszcze jakiś czas temu, jak mieliśmy się bawić z flaszkami, to kolejna zabawa. A wiadomo, tutaj mamy próbkę stu, a nie tysiąca, więc na tysiącu jest troszkę tego więcej. No ale dalej wydaje mi się, że no kwestia kto jaką ma tą kulturę pracy i czy woli po prostu właśnie mieć taki czystszy plecak, czy jednak zaspamiony. Co więcej, ja jako support, tak, druid, nie było to dla mnie super doznanie bicie tej jaskółki. A rycerze stawiam, że tak samo nie odnajdą się tutaj za dobrze. E, Voodoo prawdopodobnie mógłby się odnaleźć, damage, no to to jest dla nich raj. Jest naprawdę, widząc po prostu jak damage to bije, no to automat, tak? Po prostu automat do robienia pieniążków. E, próbowałem robić podejście do normal jaski, po prostu to jest tragedia i się nie chce robić, tak? No bo jednak to nie, to, to nie jest to samo, gdy masz ryzyko odwrócenia i cały twój moc supporta znika. Więc z normal jaską się jeszcze wstrzymamy i teraz pójdziemy w kierunku hardchwarów, żeby nafarmić tego psycho, zarobić troszkę pieniążków, wzmocnić się i wrócimy do projektu rankingu, co ile daje nam.
A i teraz pewnie zrobimy sobie serię tysiąca hardfarów. Więc jeżeli was interesuje, co tak naprawdę z tego chwara na hardzie możemy zarobić ile, to zapraszam, będą odcineczki, będzie seria tak samo jak z normal chwara. Ja już w miarę się jestem w stanie spodziewać, jakie to wyniki będą, około milion dwieście z instancji na plus, a bo na Discordzie już ktoś wyrzucił jakiś czas temu podsumowanie trzech tysięcy hardfarów. Tyle, że mówię, wolę sprawdzić to na swoim przypadku, bo, bo, bo dla mnie jest to bardziej miarodajne, czy a jak ja to robię, tak, no bo nie zawsze, niektórzy, że tak powiem, się bawią w wystawianie wszystkich driftów, niektórzy eskują, a ja mam swoją metodę, jaką tak naprawdę oceniam, bo tak robię, tak, jest mi wygodnie, a tak samo dla was może to być niemiarodajne, jak ja liczę, i wtedy tak naprawdę możecie sobie sami na bazie screenów wycenić, tak. Więc tak, więc ja uciekam farmić dalej, a was zachęcam jeszcze raz niezmiernie do zostawienia łapki i subika. Wtedy chociaż wiem, że jest sens kontynuować serię mieszane i zawsze mile widziane są jakieś komentarze o treści, co byście chcieli zobaczyć w przyszłości. Dobra, siemanko, idziemy farmić i dropić.
Sweet goodbyes, I won't cry, I won't cry. I still hear the echo in the dark.